Witam Was wszystkich na moim blogu, na moim kanale. Tak jak Wam mówiłem, jak tu przyjechałem kiedy jakieś półtora miesiąca temu, że jak woda opadnie na rzece, to zobaczymy coś takiego. Gruzowisko. I można sobie we...
Bluetooth device is ready to pair.
I można sobie tam wejść.
The Bluetooth device is connected successfully.
I w ogóle, nie? Muszę wyłączyć głośnik, bo mi bateria siądzie.
Power off.
Tak jest. Widzicie? Mogę podejść bliżej, żebyście zobaczyli. Widzicie? Tak wygląda sytuacja na rzece Wisłoka po opadnięciu tak zwanej wody. I niestety tak to wygląda i tak to jest. Mogę sam sobie zejść. Oczywiście widząc, gdzie stawiać nogi. I sobie zeszłem. I proszę Was bardzo. O. To są tory. Torowisko. I że nikt do tej pory jeszcze nie zrobił z tym porządek, to się dziwię. Ale przynajmniej można sobie pochodzić po tym i zobaczyć, jak wygląda od środka tak zwana rzeka. Widzicie? To jest tak zwane ujście rzeki. Środek rzeki. Widzicie? Od studzienki. <laughs> Cegła. Mniejsza o to. Ale jestem prawie na środku. Prawie na środku jestem. Ile? Pół, pół metra od, od brzegu. Zobaczcie, jak, jaka fajna sytuacja.
Patrzcie sobie. Widzicie? Jestem na, jestem praktycznie na środku. Patrzcie, jak, jak to fajnie wygląda. Z jednej strony, z drugiej. <laughs> Można fotki porobić. To tutaj tak zwany pazur szatana. Nie wiem, co to jest, kurwa. Ale widocznie kiedyś tam było drzewo i się rozjebało. Tak, tak, tak sytuacja wyszła. Ale to fajnie wygląda. Super. Można by było stąd startować, kurwa, na, na te.